Dzięki.
Już przejdę. Dobra. Cześć, znowu, znowu witam. Popłynąłeś.
Popłynąłem.
Tak miało być?
Chyba tak. Ważne, że rekinów już nie ma. Tam u góry jeden jest.
W, w tym stroju adekwatnie, myślę, pięknie zakończyłeś sezon. Będziesz jeszcze zwiedzał?
Jasne, że tak.
A woda jaka?
Zimna.
<laughs> Dzięki.
Już mi się wlała do środka.
<laughs> Wlało się.
Tak.
Oj, to musisz szybko lecieć na górę. Powodzenia.
Pewnie tak. Dzięki.
Ja wiem, ja wiem, to można. Jest już prawie zero, powiedziałbym więcej, ale nie będę się y, tutaj rozpędzał. Widzę publiczności, proszę Państwa. Nie widzę publiczności.
Kurwa, zakurwiłem ze Switcha glebę, zajebiście.
Ciepło jest.
Oby jak kurwa się cieszę.
Trzeba mieć tłuszczyk.
Uwaga, mam sygnał, mam sygnał, uwaga! Ustawiamy się, ustawiamy się, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć,